Ale zrobiłem sześć koła obrażeń tutaj, nie wiem jakim cudem, ale zrobiłem sześć koła obrażeń. Siemanko, to jest sinmivak, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy grali ILLAOI. ILLAOI już jakiś czas temu dostała w miarę duże zmiany, ja jeszcze tego czempiona nie testowałem po tych zmianach, ale stwierdziłem, że czemu by nie zagrać. Będziemy grali na Cho'Gatha, czyli na taką postać, która pomimo tego, że jest tankiem, no to jest w miarę mocna na linii i będę musiał też uważać na jakieś e, wczesne wymiany. No i pewnie on na początku będzie chciał forsować push, a ja po trzecim levelu już będę próbował się o niego bić. No i co, z dużych zmian to to, że... O, czekajcie. Ty, ale to mu się przecież nie opłaca. Ja mam Conquerora. Co on robi? No dobra, ale z dużych zmian, które się wydarzyły, to to, że ILLAOI tak jak kiedyś zabiła jakby tego ducha na E, no to chyba ten efekt był na siedem sekund, jeżeli się nie mylę, że wiecie, musieliście unikać macek i tak dalej, a teraz ten efekt trwa cztery sekundy, jeżeli się nie mylę, już po kolejnych zmianach. No ale też te macki szybciej strzelają. Ale dobra, po jednym creepie będziemy mieli teraz trójkę, więc postaram się teraz y, z nim bić. Jakbym grał pewnie na jakiegoś innego tanka, to bym leciał oczywiście z Doran Blade'em, ale jako że gram na Cho'Gatha, czyli postać w miarę mocną na linii, to ten Doran Shield zawsze y, tutaj będzie spoko opcją. No i co, nie za bardzo wiem, gdzie pathuje przeciwny jungler, więc tutaj nie gram jak psychopata jeszcze, tylko staram się, jak widzicie, go tutaj ciągle obijać. No i co, uda się teraz zabić faktycznie yy, tego ducha, właściwie to on z niego wyszedł. No i Cho'Gath musi tutaj spalić jedną potę, a ja sobie tutaj gram na spokojnie dalej. Wybija trzecia dwadzieścia i mój Warwick jest po dolnej stronie mapy i nie widzę ciągle Volibeara. Dobra, Volibear się pokazał, więc mogę tutaj podejść i mogę to na spokojnie teraz dopchać. To nieźle sfarmiłem. O, może jednak się udało. Myślę, że tutaj będziemy maksować E normalnie. O, akurat zdodżował. Wiecie, może być dzisiaj lekki wylep z trafieniem E, bo jak nie gram tą postacią, to, to nie będzie to łatwe, ale postaram się, żeby się udawało. Jak ten ziomek będzie tutaj podchodził, to ja tutaj stoję w krzaku i udaję, że recalluję i rzucę może tutaj w niego E. I co prawda teraz go nie zabiję ani nic, ale przynajmniej trochę go biję, trochę sobie odnowię many, dlatego że gram z Presence of Mind. No i teraz już na pewno muszę tutaj uważać na Volibeara. O dobra, Volibear się pokazuje, Cho'Gath mi trafił z Q, ale myślę, że tutaj na spokojnie powinienem przeżyć. Czy oni pingowali flasha Volibeara? Nie. To chyba tutaj odflashuję. O, dostałem tym E, what? Jakim cudem? Byłem na granicy tego E, a i tak dostałem. No mogłem y, odflashować wcześniej, ale, ale chciałem wymusić tutaj flash za flash, no ostatecznie nie wyszło, jest jak jest. No, ale tapujemy z powrotem na linię, no i gramy dalej, no Cho'Gath dostał fraga niestety. Jeżeli chodzi o build, to w sumie zobaczę, co będzie składał. Teraz najbardziej popularnym buildem jest jakiś Black Cleaver w, nie wiem, w Gauntlet, tak ludzie składają, ale wiadomo, że trochę zależy, na co się gra, na takiego Cho'Gatha to Gauntlet pewnie nie za dużo y, mi da, patrząc na to, że jeszcze pewnie Volibear będzie szedł A P, także tutaj na pewno będę kombinował. Cho'Gath już ma Bramble Vesta i on póki co może farmić z Q, więc staram się go zmuszać do tego. No prędzej czy później będzie mu się kończyła mana, no pewnie później niż prędzej, ale, ale jakoś do tego postaram się doprowadzić. Teraz też go trafiam z E, więc zawsze jakieś tam dodatkowe obrażenia. No i tak to wygląda tradowanie się na Cho'Gatha. On tankuje wszystko, ja go trafiam, ale, ale jest on niezniszczalny. Dobra.
On za chwilę ma szósty poziom, dlatego chcę tutaj uważać, ale jednocześnie staram się grać wokół limitu. Teraz po tych minionach on pewnie będzie miał szóstkę, dobra, zgadza się, ma szóstkę. Dobrze tutaj uważałem. No i teraz muszę poczekać na moją szóstkę. On teraz będzie próbował mnie dive'ować. O, i mu się to uda, ciekawe. Przynajmniej go Warwick zabije zawsze coś. A ja będę miał asystkę. No dobra, wracamy na linię, mamy zero dwa, zobaczymy, jak to będzie dalej. Teraz Cho'Gath bez flasha. Volibear po górnej stronie mapy, więc możliwe, że tutaj znowu będę podaty na jakiegoś ganka. Pasowałoby teraz to jak najszybciej dopchać, żeby nie dostać tutaj ganka. I to właśnie będę starał się robić. Dobra, trafione E, ale nie mam tu żadnej, żadnej macki, więc i tak za dużo mu nie zrobię, ale zawsze coś. Dobra, trafiona macka. Zobaczymy, ile teraz uda się zrobić mu hapeków. Pewnie nie za dużo, bo on wybiegnie z tego E. Ale przynajmniej teraz zyskuje kontrolę tutaj nad falą. Może zwarduję tutaj przy okazji Void Graby, żeby wiedzieć, czy oni to robią, bo raczej robią. Dobra, faktycznie to robią. Dobra, ja tutaj chyba mogę zerkować. Zabić go może nie zabiję, ale przynajmniej bardzo go obiję, więc to mnie i tak powinno tutaj yy, cieszyć. Mam teraz pełną kontrolę nad falą, on nie ma hapeków, więc mogę tutaj spuszować go za darmo. A żadnego celu na mapie nie ma, więc tak tej jarki póki co nie będę potrzebował. No chyba że on tutaj dalej będzie grał, to oczywiście będę starał się go tutaj yy, zabić. Oho. Żeby on tutaj miał R-kę? Nie wiem, ale jakim cudem? Dobra, jeden za jeden. No widzicie, że Cho'Gath wystarczy, że wam rzuci trzy autosy R i tracicie tysiąc pięćset H P. Więc na Cho'Gatha na linii granie nie jest łatwe, ale mamy go, mamy go. Raid boss upadł. Minusem tego Cho'Gatha jest to, że on ma bardzo duży sustain. Nawet jeżeli go trafiam, to on z jednej fali potrafi uleczyć się z dwieście H P ze swojej pasywki. Więc nawet jeżeli go tutaj obijam, to, to niekoniecznie jest łatwo go yy, zabić. Także muszę tutaj być ostrożny, jeżeli chodzi o trady, bo niby ja wiecie, też się trochę leczę z tych macek i tak dalej, ale jednak no, pasowałoby w niego trafiać. A Cho'Gath, który ma reset au-, autoataku na E, no to zawsze jest mi w stanie zniszczyć jakąś tam maskę, co pojawi się obok. Widzę, że Cho'Gath, znaczy Cho'Gath, Warwick tutaj będzie chciał podchodzić, więc ja postaram się zrobić tak. Teraz zerkuję, zabiłem miniony z mojej erki, więc było łatwo trafić moje E. No i co? Warwick nie ma swojej erki, więc zabić nie zabijemy, ale spaliliśmy flesza. O, jest tutaj Volibear, będę musiał chyba odfleszować. Czy przeżyję? Nie wiem. Będzie to raczej ciężkie. Zdodżowałem tutaj w miarę dużo. Czy ja mam czas, żeby rzucić spele? No dobra, to była typowa ILLAOI teraz w tym momencie. Przeżyłem piętnaście lat i mój jungler przyjdzie i to powinien wyczyścić. No ten Warwick nie ma erki, więc to powinno być darmowe, jeżeli tutaj Warwick dobrze zagra. No i zagrał, mamy dwa fragi, no i git. To był klasyk, żeby nie gankować ILLAOI, bo nagle się uleczyłem za milion, trochę ich poobijałem i nagle przychodzi jungler i ich czyści. O i mój Warwick sobie spuszczał wave'a i gra pod plate'y, to jest życie. Czy Cho'Gath ma przedmiot? Jeszcze nie ma. Ja ten przedmiot już mam. Mam tego Black Cleavera, więc zobaczymy, czy to w ogóle mi pomoże.
O, trafiłem tutaj. Kurde, ta macka niestety nie dosięgnie, brakuje pewnie z milimetra tutaj. Ale dobra, on i tak wybiega z tego, e, nie wiem po co, ale, ale dobrze dla mnie, bo pojawiały mi się macki i, i teraz łatwiej go tutaj zapuszowywać. Dobra, może kolejne trafione E. Naprawdę za dużo obrażeń mu nie robię, ale zawsze coś. Jak widzicie, w tej sytuacji nie chcę atakować typowo Cho'Gatha, pomimo tego, że zrobiłbym mu więcej obrażeń, to też nakładałbym na siebie efekt z Bramble Vesta, z, re, z redukcją leczenia, dlatego biję po prostu klona, bo ten klon tego efektu mi nie nakłada, więc pomimo tego, że biję mu mniej, no to też leczę się więcej, więc nie wiem, powiedzmy, że wychodzi podobnie. O, podejrzanie on tutaj podchodzi. Może znowu R K w E. Dobra, teraz się trochę wyleczę, nawet nie trochę, tylko bardzo, on ma bardzo mało H P. Kusi, żeby tutaj zagrać pod jakiegoś dive'a, ale chyba nie będę kombinował, on niedługo ma R-kę. Już dwa razy zrobiłem tak, że zerkowałem go niby przed moim E, ale jednocześnie zabiłem miniony, żeby te miniony wyczyścić, żeby po prostu być na pewno w stanie trafić to E, co wydaje mi się, że jest po prostu ok. Dobra, udało się przeczytać jego movement. To co, może jeszcze tu do tyłu, Q, żeby obić jednocześnie miniony. No i co, sytuacja zaczyna wyglądać dobrze. Pomimo tego, że mam cztery deady, no to ILLAOI, no to jednak ILLAOI i... O, tym razem moja maska dosięgnie, co mnie bardzo cieszy, bo może tutaj będzie potencjał, żeby na kolejnej fali go zabić. O, Volibear na plecach. Czy mam tu gdzieś więcej macek? Nie, mam tylko jedną. No dobra, nie trafiłem E, więc będzie dedówka. No, ale pewnie i tak by była. Dobra, może jeżeli chodzi teraz o przedmioty, to będę starał się iść Shojina. Popatrzyłem, co ludzie składają. Jak nie składają tego gauntleta, to właśnie najczęściej jest to Sundered Sky na drugi. Ale patrząc na to, że będę grał na redukcję leczenia, to może ten Shojin będzie po prostu lepszy. Tam idzie jakaś zadyma, ja tutaj sobie zagram pod tower. Cho'Gath po prostu tepnął na mida. O, Orianna tutaj tepuje. Ja zdążę tutaj zagrać ten tower? Chyba niezbyt. Nie będę ryzykował. Przynajmniej podniosę sobie tutaj różyczki. O, jeszcze się uleczę z Honeyfruta. Dobra, oni robią Heralda, to będę musiał uważać, żeby nie podejść na tę falę i nie paść. Koniec końców ILLAOI to jest jedna z tych postaci, że nawet jak ma zero siedem, no to prędzej czy później coś zrobi na side, szczególnie jeżeli gra na tanków, więc mam nadzieję, że ten moment po prostu nadejdzie. Dobra, Orianna widzę, że tutaj recalluje, no to ja postaram się dobić już tę wieżę. O, widzę, że tutaj maski się jeszcze respią na tej ściance od Atakana. Ciekawe, ciekawe. I dobra, brakuje mi jeszcze czterysta golda. Jakie przedmioty ma Cho'Gath? No całkiem dobre, nie wiem, czy jest sens się z nim bić, no ale postaram się tutaj dofarmić. Ile on ma K? On ma cztery K H P, to obawiam się, że może być trochę ciężko się przez niego tutaj przebić. No, ale zobaczymy, co przyniesie los. Znowu R K E, żeby na pewno wszystkim trafić. Szybki unik. No i dobra, widzę, że go wszystkim trafiłem, <laughs> ale tych obrażeń za dużo nie ma. No dobra, może inaczej, obrażenia są, ale patrząc na to, ile on ma H P, to, to po prostu to <laughs> nie wystarcza. Zrobiłem mu tysiąc pięćset H P niby, zawsze coś. Może teraz na tym Shojinie będzie prościej. No dobra, w międzyczasie sobie sfarmię tutaj mida, dlatego że drużyna padła na bocie, więc zrobię tutaj trochę presji, bo zanim bym dobiegł na topa, to trochę by to minęło.
A tak to przynajmniej mogę zrobić tutaj presję i wymusić wyjście Cho'Gatha tutaj z bazy i samemu może teraz mogę zejść na bota i tam obronić, jeżeli trzeba, chociaż minuta do smoka. Jak minuta do smoka, to chyba pójdę na side, dlatego że Cho'Gath jest bardziej użyteczny w walkach niż ja, więc chciałbym wymusić, żeby on grał na side. O, właśnie oni nam wymusili flasha i Erkę Tarica przed smokiem, co to niezbyt jest dobre. Ale zobaczymy, może moja drużyna będzie w stanie jakoś tam grać. Dobra, to będzie jakaś zadyma, pół minuty do smoka, ja akurat na tego smoka będę miał T P K, więc tak jak mówię, po prostu tutaj puszuję. I dobra, tam jest ciągle jakaś walka, ja tutaj zaczynam podchodzić pod tier dwójkę. Z Demolishem niestety nie gramy, ale będę tutaj yy, powoli to puszował. Szkoda, że nie mam jakichś void grabów ani nic, bo, bo nie puszuję tego jakoś szybko, ale powinienem to wziąć. Za trzy sekundy też mam T P K. Dobra, ILLAOI... Co ja mówię, ILLAOI? Wladimir. Co ja mówię, Wladimir? Volibear się pokazuje po górnej stronie mapy, więc tego smoka nie robią, więc możliwe, że za chwilę będę chciał na niego tepnąć, jeżeli ten Volibear by się gdzieś tutaj pokazał na kampach. Może nawet już teraz tepnę, bo możliwe, że jestem tutaj zamykany. Pokazała się Yunara, Volibear był po górnej stronie mapy. Trzeci smok, dobra, Volibear faktycznie tam był. No jak zgarniemy trzeciego smoka, no to oczywiście każdego to cieszy. Dobra, trzeciego smoka mamy, no to ja po prostu pójdę do bazy. Teraz nie wiem, czy będę chciał grać na side, dlatego że wstaje Atakan za dwadzieścia sekund, więc zanim tam dobiegnę na side'a i zrobię presję, jak ten Atakan wstanie, to trochę minie, chyba wolę się po prostu zgrupować. Też Lissandra ma T P K, więc on, ona może grać po przeciwnej stronie mapy. Pomimo tego, że nie wyglądam na jakiegoś użytecznego, bo mam jeden pięć, to mimo wszystko i tak powinienem być w stanie zrobić trochę w walkach. Mam dwa przedmioty, taka Lissandra przykładowo ma dopiero półtorej, więc goldowo to u mnie nie wygląda najgo-, najgorzej, szczególnie, że wziąłem teraz tę tier dwójkę. Dobra, Lissandra pada na bocie, więc tutaj może powinniśmy zacząć z tego Atakana. Też chyba i tak będzie to za wolne. No ale ten pan wydaje mi się, że troluje, on tutaj nie powinien być w stanie podchodzić. Trochę stankuję jeszcze obrażeń na siebie, żeby zbejtować, żeby drużyna dobiegła i mam nadzieję, że faktycznie się to wydarzy. Ja muszę tutaj uważać na, na combo od Orianny z krzaka. Dobra, ona tepuje. Fajny stun. I mamy tutaj fraga. Czekać się pokazuje. Możliwe, że oddamy dwie tier dwójki, żeby to zrobić. Czy to jest jakoś bardzo worth? Pewnie, pewnie niezbyt, no ale też nie jest jakieś, jakieś fatalne. Dobra, widzę, że oni to puszują, więc to na pewno powinno być nasze, a jak jest nasze, no to ja idę już spuszować falę. No i dobra, po tej fali recallujemy, przeciwna drużyna stwierdziła, że będą chcieli tutaj strollować, co oczywiście nas cieszy. No i co, jako że fala jest w miarę głęboko na topie, no to ja mogę wyjść z bazy tutaj w dolną stronę mapy i spróbować zagrać pod jakieś towery z drużyną. Pokręcę się tutaj po prostu w okolicy mida, może się coś wydarzy, jak się nie wydarzy, no to prędzej czy później pójdę na topa, no ale póki co nie mam tam po co iść. O, będzie podchodził Braum, jakby tutaj jakiś stun od Tarica wleciał. Nie wiem, czy on będzie szedł dalej. O, akurat się wrócił, jak nie miał na mnie wizji, no to trochę niefortunnie. No dobra, no to po prostu idę na bota. O, spotkaliśmy tutaj Cho'Gatha, ale chyba nie ma sensu go gonić, dlatego że recallujemy. I oni tutaj właśnie schodzą. Niby to jeden pięć jest, ale za chwilę mam piętnasty poziom, a Cho'Gath ma trzynasty. Więc tak w porównaniu do Cho'Gatha to, to słaby tutaj nie powinienem być.
Dobra, niezłe E w miniony. Fajnie było, jakbym trafiał rzeczami, to by trochę łatwiej się grało. Mam tutaj fraga, no teraz mam E, więc może się trochę wyleczę. No dobra, nie wyleczę się. Nawet nie zauważyłem tego miniona, tak szczerze, który tam stał. Użyłem Q, myślałem, że tych minionów nie ma. No pewnie bym przeżył w tej sytuacji. Obrażeń ostatecznie i tak trochę zrobiłem, więc tutaj każdy powinien paść, jeżeli nic złego się nie wydarzy, ale, ale może bym przeżył albo kupił więcej czasu i by nawet to nie było y, close. Jest tutaj ciągle zadyma, więc jak wstanę, to może mogę tutaj tepnąć. Zobaczymy, co tutaj dalej się będzie działo, ale leci Erka Tarika, więc ja chyba po prostu tutaj tepnę, bo no chyba będzie walka do końca. Mam E, niby nie mam Erki, ale postaram się po prostu tutaj biec y, przed siebie i trafić pewnie nie trafię, bo ciężko, ale wstaje smok za pół minuty, więc będę chciał się o niego bić. Ej, co robi ten Volibear? On bardzo chce mi zniszczyć y, mackę, ale czemu? Czy on teraz nie padnie przez to jakoś tam zaraz? No ja tutaj mam to ulepszenie z mojej erki, więc te macki biją o wiele szybciej. Ja tutaj dużo obrażeń zrobiłem, no nie wiem ile, ale pewnie z cztery koła zrobiłem i mamy z tego soula. Tak może trochę niepozornie wyglądałem w tej sytuacji, ale, ale naprawdę dużo obrażeń zrobiłem w tej walce. No dobra, moja drużyna pewnie pójdzie na shore, ja tutaj postaram się puszować. Jakby czołga strolował, to mogę jeszcze tier dwójkę zgarnąć. To raczej się nie wydarzy, ale, ale mogę tutaj puszować przynajmniej po samą falę. Dobra, oni wstają, więc może tutaj nie będę kombinował, bo nie chcę tutaj paść, mając tego Nashora za chwilę. Więc po prostu zrekoluję, mamy dwa k golda, mamy trzy przedmioty, więc będziemy nie dość, że dużo obrażeń robić, to jeszcze będziemy bardzo tankowaci. Mamy cztery k H P, jeszcze shielda z Staraka za osiemset. No i dobra, jestem już z Nashorem tutaj na dole, z tym, że moja drużyna wyłapuje ziomka na topie, a oni schodzili do bota, więc tutaj muszę chwilę uważać. Pomimo tego, że zabijamy, no to oni też mają teraz chwilę, żeby mnie zabić, także musiałem chwilę uważać. No ale teraz znowu pokazują się na midzie, więc ja tutaj podchodzę i nawet jeżeli ma się tego Nashora i się nawet kogoś wyłapie, no to trzeba uważać w takich okienkach, gdzie, gdzie mogą starać się was wyłapywać. Dobra, trzeba trafić E. Ty no, jest ziomek za szybki. No dobra, no to po prostu erkuję. Może nie trzeba trafić tego E paradoksalnie. Może trzeba go po prostu zabić z samych macek. Można i tak. Mogłem szybciej zerkować, ale liczyłem na to, że trafię oczywiście E i że nie będę musiał nawet erkować i że on po prostu będzie przegrywał. No ale jak trzeba, to trzeba. Zabiłem ziomka, co miał z dwieście armora tego, ale też miałem macki niedaleko, więc oczywiście to też trochę pomogło. Dobra, kolejna erka za dwadzieścia sekund. Nie wiem, jak dużo tutaj zrobię, bo ta walka nie będzie łatwa, jeżeli oni w nas biegną. Oni są w miarę mobilni, może poza Cho'Gathem, więc będę tutaj musiał uważać z moim E, ale jak dobra, teraz trafiłem E, to ten Cho'Gath powinien być raczej martwy. Czy się wydarzy coś więcej, nie wiem, będziemy próbowali to skończyć. Może teraz trafię? O, trafiłem, więc super, Yunara musi iść do bazy, bo straciłaby pół H P. Mogę za chwilę szukać nawet jakiegoś R-Flash może. No dobra, widzę, że Warwick to zrobił.
Żyje? Nie, <laughs> nie żyje. Ale zrobiłem sześć obrażeń tutaj, nie wiem jakim cudem, ale zrobiłem sześć obrażeń. No i co, gra wygrana, czy była jakaś wybitna z mojej strony? Na pewno nie, miałem chyba z jeden pięć, no ale jakimś cudem, jak widzicie, tutaj trzydzieści pięć obrażeń najwięcej z gry, więc co trochę ta ILLAOI robi, pomimo tego, że niepozornie wyglądałem, to jednak dużo robiłem w tej grze. No ale co, ja wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, cześć. I napiszcie zielony ludzik w komentarzu, jak obejrzeliście do końca.